Grę wysłał mi Karol Wojtyła. Grzech nie zagrać.
Cześć, tu Mario, Atari Retro Fan. Witam ponownie. Czym zaskoczy nas w dzisiejszym odcinku nasz kochany Eliop? Czy tak jak ostatnio, dzielnie dzierżąc w dłoni swój joystick podczas zakończonej sukcesem próby rozebrania ślicznej Sary? Tego nie wiem, ale na pewno będzie ciekawie. Zapraszam do kolejnego odcinka.
Co roku, już od 12 lat, bo teraz jest 12 edycja, odbywa się w Niemcach coś takiego jak BASIC 10Liner Contest, czyli konkurs na 10-linijkowe gry i programy napisane w Basicu na różne sprzęty. Bo dotyczy to Commodorków, Atarynek, widziałem tam Spektrumy, Amstrady, MSX-y, także totalnie wszystkich naszych kochanych komputerków. I powiem Wam, że to, co zobaczyłem na tej stronce, bo kurde pierwszy raz dopiero wlazłem, to jest Mistrzostwo Świata. To, jakie gry potrafią być ogarnięte w tych paru linijkach, chociaż te parę linijek to jest taka trochę ściema, bo tam są cztery kategorie, może tak, po kolei polecimy. Pierwsza kategoria jest to 10-linijkowiec z 80 znakami na linię. Druga to jest ze 120 znakami, trzecia to jest Extreme z 256 znakami na linię i czwarta to jest też 256 znaków na linię, ale nie gra, tylko dowolny program. Także reasumując, 256 znaków na linię tak naprawdę to w atarowskim Basicu, który ma powiedzmy z instrukcją Pocket 40 znaków w linii, no to tak naprawdę jedna linia przy 256 znakach to jest takich 6 linii <laughs> właściwie, więc 10 linii po 6 linii to jest 60 linii, czyli program się robi całkiem spory. Nieważne. To i tak jest ekstremalnie mało jak na gry, które zobaczyłem na tej stronce i grę, którą Wam dzisiaj pokażę. To jest totalne mistrzostwo świata. Morda mi się cieszy, przepraszam, aż ciężko mówić, bo efekt, który jest na ekranie, nie tylko w przypadku dzisiejszego bohatera, czyli Jumpmana, ale ogólnie tych gierek, które tam zobaczyłem, to jest niesamowite, że to zostało właśnie upchane w te 60 linii, nazwijmy to, bo tyle tak naprawdę tego jest. To jest coś niesamowitego i te gierki są naprawdę świetnie wykonane graficznie, jak na taką pojemność. Są tam jakieś dźwięki, grywalność Jumpmana na przykład jest niesamowita. No wiadomo, nie jestem w stanie ograć reszty tych gierek na inne platformy, bo nie mam części tych platform, ale to, co zobaczyłem na YouTubie, jest naprawdę odlot totalny. I teraz tak, bohater dzisiejszego odcinka, Jumpman, jeszcze raz powtórzę, no, bazuje graficznie na znanej gierce. Został napisany przez Erica Carra.
Wygląda jak Mario. Dźwięki też są trochę jak Mario. Ktoś tam w ogóle w komentarzach gdzieś napisał, czytałem, że no, trzeba korzystać z gierki, grać, póki Nintendo się nie kapnie i na całym świecie nie wykasuje plików z tą grą, no bo wiecie, jaką ma politykę Nintendo. W każdym bądź razie troszkę o gierce. Jest to niekończąca się scrollowanka jednoprzyciskowa. To oznacza, że się nie kończy, że gramy cały czas, że się ekran przesuwa i że używamy jednego guziczka do grania. Fire'em tylko i wyłącznie sterujemy gierką. Fire służy do skoku. Takie naciśnięcie to jest skok, a takie przytrzymanie to jest taki skok większy. Gierka, trudno powiedzieć, czy ma levele. Tam co 200 punktów, teoretycznie, bo ja tylko doszedłem do takiego drugiego levelu, zmienia się poziom trudności, <laughs> naprawdę na przesrany maksymalnie. Zmienia się wystrój wnętrz, bo pierwszy level wygląda jak takie normalne Mario, to wiecie, zielone, tam trawki, murki, te rurki takie, wiecie, te kosteczki. A drugi level to jest tak jak w podziemiach Mario i też się muzyczka troszkę tam zmienia. Co jest dalej? Nie mam zielonego pojęcia i prawdopodobnie nigdy w życiu się nie dowiem, bo gierka jest tak trudna. W tej gierce ginie się co 3 sekundy, co 10 sekund, czasami się do 15 sekund uda dograć. Ja tam zdobyłem maksymalnie 230 punktów, czyli już zobaczyłem ten drugi level, ale tam już są takie w ogóle kosteczki i trzeba mieć ten wzrok wyprzedzający akcję już, a ja mam jedno oko i w ogóle jeszcze koszulkę Commodore, to już mi w ogóle nie szło. Chaotycznie gadam, ale jest dzisiaj bardzo wcześnie, jestem niby wyspany, ale ja im dłużej śpię, tym jest gorzej, także <laughs> wybaczcie. Zapraszam do obejrzenia mojego krótkiego gameplayu w Jumpmana, tam już jest wszystko przygotowane. Spróbujcie koniecznie, naprawdę koniecznie zagrać sami, bo to jest niesamowite, jak ta gierka wygląda, jak szybko chodzi i jak wciąga. Dajcie znać w komentarzach, jakie wyniki Wam się udało wykręcić. Ja mam 230 na razie rekord, zobaczymy, ile zaraz wyjdzie podczas gameplaya. Co? Zaczynamy. Trenowałem w ogóle na emulatorze. Teraz sobie odpalimy gierkę i spróbuję na arcade sticku. Teoretycznie będzie łatwiej, bo będę sobie tylko tak walił w ten czerwony guziczek. Zobaczymy. Jumpman. Dobra, nastawiamy się, chociaż ta koszulka może mi wróżyć brak powodzenia. Fire. Patrzajcie na grafikę, patrzajcie na szybkość scrollingu, no i patrzajcie, jak gram. Czekajcie, jak będzie najlepiej? Tak, chyba będzie najlepiej uderzać. Dobra. Ja już teraz na was chyba nie będę patrzał, będę mało gadał, bo tutaj trzeba naprawdę skupienia. Lecimy z tym koksem.
<laughs> No i to jest to, co mówiłem, że ginie się co 3 sekundy. Czekajcie. Nie, bo on ma strasznie krótki skok ma ten fire tutaj. Jest i kurde. Nie, to może kciukiem, może lewą, może zmienimy <laughs> rękę 50 punktów. Nie, bo teraz się za gęsto zrobiło te krótkie. To źle mi wygenerowało. To jest błąd teraz gry, że mi nie poszło. Jeszcze raz. Aż kurde, <laughs> niż mi się ciepło robi. Nie no, emulatorze się grało kurde lepiej. Lepiej mi się ten kontrol wciskało niż tutaj tego. Jest, jest. Ach. <laughs> Dobra, gramy, aż mi się uda do tego drugiego levelu dojść, bo chcę wam koniecznie pokazać, kurde, tą grafikę. Z tych takich rzeczy, co wyczaiłem tutaj, jak jesteśmy na wyższym poziomie, to nie skaczemy. Lepiej się po prostu ześlizgnąć w dół. O, i teraz coś się z grafiką popieprzyło. Widzieliście? Dopiero coś się rysowało. W ogóle tam było napisane w opisie przez tego Erica Carra, że granie na NTSC to jest dopiero wyzwanie, że tam jest tempo ekstremalne. Jest, kurde, patrzcie, <laughs> już jak bliziutko byłem. 80, już jest grubo się robi. Niepotrzebnie skoczyłem, no mówię o ześlizgiwaniu się, a potem skaczę. Ale to jest, wiecie, to jest decyzja chwili, bo tu jest tak mało czasu na reakcję, że jest, jest, jest. I po co ciulu skakałeś znowu? Ja pierdzielę. Nie, ja się nie denerwuję, tylko tak zauważyłem po prostu. A nie, bo tutaj wiecie, już... I teraz na złość wam nie pokażę drugiego levelu. Uwaga. Dobrze, na razie generuję. Wysoki skok. Jest, niepotrzebnie, ale przeszłem, bo ręka mi zadrgała, kurde. Uff, Jezu, jak ciepło w tym pokoju jest. 100 punktów. <laughs> Dobra, dobrze jest, dobrze. Zeskok. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra. Jest, jest, jest. Nie, nie, nie uda się, za daleko. Kurde, ile? 140. Widzieliście to? Ja pierdzielę, jak jestem dobry. Ale naprawdę, no, ja nie was nie oszukuję teraz. Ja naprawdę 230 ugrałem tutaj. Muszę się... Dobra, teraz czekajcie, czekajcie. Ja to wezmę teraz wezmę tak. Uwaga. Nie, bo tu źle wygenerowało. Dobrze trzymam, tylko że źle planszę wygenerowało. To musimy jeszcze raz. Och Boże, długi skok miał być. Ale przyznajcie, wygląda niesamowicie. Kurde, tryb znakowy, ale kolorki, kurde, jak... Ach, źle generuje. Boże, jak na złość po prostu. Człowiek nagrywa materiał i potem generuje tak do dupy. Powinno mi taki długi mostek wygenerować, bo tak mi się robiło, jak próbowałem. Oczywiście ja nie gram w pracy, absolutnie. O, i memory error wyskoczyło i tak się też dzieje na emulatorze. Po którymś game overze wyskakuje z powrotem do self-testu. Tutaj wyskoczyło memory error, ale coś pewnie zgenerowanie plansz przekroczyło jakieś tam stosy czy coś. O, i trzeba gierkę niestety od nowa wczytać.
Na emulatorze jest podobnie, tylko że self-test wyskakuje. Jeszcze raz załaduję, pozwólcie. Próbujemy jeszcze chwilkę. Materiał krótki dzisiaj będzie, to wytrzymacie, bo chcę sprawdzić, czy mi się ten drugi level uda ogarnąć. Nie, źle się tak trzyma. Uwaga. Jest, patrzcie, jaki pic. Ach, znowu zła decyzja. Kurde, to jest naprawdę, jest ułamek sekundy na decyzję, czy skoczyć, czy nie, czy krótki, czy długi. Och. Ale tutaj te zdenerwowanie jest <laughs> takie pozytywne, bo człowiek chce ciągle próbować i grać, ale... No bo wiecie, są gierki, w których człowiek rozwala joystick, wali w klawiaturę. To tutaj nie, ale też się robi ciepło, też jakieś tam brzydkie wyrazy na No, nie, tutaj za krótki skok. Na emulatorze się lepiej gra. No już się ten błąd rysowania robi, też nie wiem, z czego to wynika. Dobra, zróbmy tak, bo nie chcę was zanudzać. To się teraz będzie nagrywać. Ja wam zrobię w tym momencie przejście. Ja sobie tutaj będę teraz długo próbował grać, aż się uda drugi level i wtedy wam go pokażę i się materiał skończy i w ogóle. No, dobra. <laughs> Gramy. I już tak. To. Jest! <laughs> Widzieliście? Udało się! 220. No, a żeście mi nie wierzyli, że miałem 230. Bo żeście się śmiali, że mi nie idzie i że was ciulałem. No. <laughs> Fajnie, nie? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Teraz już się nie uda, to kończymy materiał. Tylko troszkę dłużej. Teraz się nie uda, to kończymy materiał, ale już widzieliście, byłem w levelu drugim, zmienia się sceneria, jest fajnie. Ach. Minuta jeszcze, minuta i wyłączamy. I se sami już potem grajcie. Ja pierdyle. Nie, dobra, ostatnia próba. Nie. Ważne, że się udało. Widzieliście, nie jestem oszukańcem. A wy niedowiarki, uwaga. Kurde! Dobra, <laughs> kończymy. Gierka jest totalny sztosik. Piątki nie dam, bo nie no, piątki nie, ale pełna czwóreczka, naprawdę zagrajcie. Niesamowita giera i pobijcie moje 220 z tego gameplaya albo 230, jeżeli mi wierzycie, ogólne. Dajcie koniecznie znać, czy próbowaliście, jakie wyniki wykręciliście, jak się wam gierka podoba. Patrzcie wszystko przez pryzmat tych właśnie 10 linijek basicowych. Na razie, trzymajcie się.